Witam serdecznie, 7 luty. Pierwsze malowanie za nami, znaczy w ogóle malowanie za nami tutaj w chacie. Trochę mieliśmy przebojów. Oczywiście mieliście rację. Ten pistolet do malowania jest gówno wart. Niby miał być fajny sprzęt, a było tak jak zawsze. Wczoraj przyjechaliśmy tutaj pierwszy raz z Gosią. Wzięliśmy farbę, wlewaliśmy do pojemnika. Nie nagrywałem wczoraj filmiku, bo miałem za dużo nerwów, za dużo stresów z tego powodu. No i ten. Najpierw tam odpalamy, nie? Ledwo co pluję tą farbą, potem kurde trochę ją rozwodniliśmy. Tak malowało, mówię wam, że jakby chciało, a nie mogło. Szlak mnie trafał, zadzwoniłem do kolegi, który tam się oferował, też ma taki pistolet właśnie, jak my trochę inny, trochę inaczej zbudowany. No i też tak słabo to szło. I oczywiście najlepszy sposób malowanie wałkiem, nie? No i poszliśmy tutaj wałkiem, to jest tapeta malowana dzisiaj wałkiem, tutaj pęcherze wychodziły, ale myślę, że one do jutra zginą, bo to nie jest tapeta typowo do malowania, tylko nawet nie powiem wam jaka ona jest ponoć dobrej jakości. Myślę, że jutro to zejdzie wszystko, te pęcherze. W trójkę sobie tutaj dzisiaj działaliśmy, czyli Gosia, Magda i ja. I w ciągu ilu? 3 godzin uwinęliśmy się z salonem i właśnie tutaj z tą sypialnią u góry na poddaszu. A najlepszy numer dzisiaj, bo tą szafę tutaj, taka szafa jest wielgachna. Nie? Ej! Szafa jest wielgachna i odsuwaliśmy tą szafę i zobaczcie, co spadło z tyłu. Dzisiaj będę musiał to obadać. To jest, słuchajcie, aparat Kodaka. Nie wiem jeszcze, jak go otworzyć, pewno jakoś tak, żeby to w dół zeszło. Tu coś takiego jest. Dalej nie wiem, co z tym zrobić, ale się nauczę. Zobaczymy, co to za sprzęt, co to jest warte, czy to jest w ogóle sprawne, ale kurde, powiem wam, wygląda ciekawie. Dzisiaj sprawdzę w necie, poszukam go, co to jest w ogóle za sprzęt i o co tu chodzi. Ma tu jakieś dane. No, będzie korzyść z tego mieszkania, naprawdę. Nie wiem, skąd to się tu w ogóle znalazło. Ten dziadek chyba, co tu mieszkał, miał jeszcze po swoim dziadku, a dziadek miał jeszcze po swoim ojcu. Nie, żartuję. Trochę bałagan tutaj jest. No, mówię, umordowaliśmy się, stresowo było. Później pójdę po salon, wam pokażę, jak wygląda po wałkowanym malowaniu. Nie ma rewelacji, ale słuchajcie, my musimy się śpieszyć trochę, bo dużo czasu nie zostało. Widzicie, jaka jest pogoda.
W Niderlandach akurat, to jest dzisiaj zasypało tylko. No, także pogoda nas nie rozpiesza do tej przeprowadzki. Po śniegu trzeba brnąć z meblami, żeby je do samochodu wnieść. Także dzisiaj trochę odśnieżania było i w ogóle, no, nie wiem. Także trochę nerwowa sytuacja jest i w ogóle mam do powiedzenia jeszcze jedną sytuację, ale to nie dzisiaj. Później Wam salon pokażę. Salon pod malowanie, on tutaj weźmie, jeszcze podsychał, ale już na pewno ściany nie są żółte. To jest jednak tapeta nie do malowania, ale zobaczymy jutro, jak będzie wyglądało. Na pewno nie będzie żółto, papierosianie. A tak wygląda podwórko dzisiaj nasze. Fajnie, co? Już częściowo meble wywiezione. Znaczy częściowo, mikroczęść. Fronty od szafy, jakieś tam od komody. Trochę tego wożenia jeszcze będzie. Ja mówię, a pogoda nas nie rozpieszcza do tego. Tutaj roboty teraz.